Idziemy sobie na plac zabaw. Czego to się buja? Ej, co jest grane?
Ej, tu tam jest lalka na drzewie.
Jaka... Co tam robi lalka? Ten plac jest opętany. Ty, dlaczego ta huśtawka się trochę rusza? Nie no, tu się nic nie rusza. I wiecie co, ja się trochę tu boję być. Więc sobie usiądziemy na ławce. No. My se tu tak siedzimy. Tu się huśtawka buja. Idę zobaczyć za domek, co się dzieje, bo tam też słyszałem jakieś stukanie. Jezu, ale ciekawe, co się tam dzieje. Ten plac jest oszołomiony. Gdzie tu uciekać? Tu się buja, tu się przestało bujać. Tam zabawka rzuciła. Jezus, co jest grane? Ta zabawka jest oszołomiona. Ta zabawka jest oszołomiona. Nie, uciekamy, uciekamy. Idę jeszcze raz usiąść na ławkę, zobaczymy, co się stanie. Jezu, zatrzymuję. Po dłuższej chwili na razie nic się nie stało. Kółko i krzyżyk jest tak samo, ale to jest troszkę dziwne. To się zakręciło. Jezu. Cięcie muszę zrobić! Po dłuższej chwili to tak... Uciekamy przed tsunami! Ui! Oj. Ała!